Dzień dobry wszystkim, witam Was gorąco w nowej serii na moim kanale i dzisiaj będzie pierwszy odcinek sprzątania, wspólnego sprzątania w mojej toaletce i odgruzowywania mojego pokoju, tak to nazwijmy, dlatego że chciałabym zrobić porządki w swoich kosmetykach. Mam tego dużo, więc będę kategoriami, jak to popularne jest na YouTubie, segregować razem z Wami to, co mam, to, co oddaję, to, co się nie nadaje, to, co do wyrzucenia, to, co do oddania, to, co zostaje. Wiadomo, wszyscy już wiemy, o co chodzi. Dzisiaj część pierwsza, rozświetlacze. Postanowiłam się za nie zabrać, dlatego że uznałam, że z nimi chyba najmniej będzie mi trudno. Naj... Najmniej trudno? Najłatwiej. Synonim. Najłatwiej będzie mi się z nimi rozstać, dlatego że ja nie jestem wielką fanką rozświetlaczy, chociaż po tym, co zaraz zobaczycie, moglibyście uznać, że jestem jakaś walnięta i że mam tego tyle i mówię, że nie jestem fanką. No nie jestem fanką. One do mnie w dużej mierze trafiły same. Ja jakoś tam ich nie kupowałam. A mam tego tyle. Mam tego taki cały karton. To są same rozświetlacze, które posiadam. Nie wiem, ile tutaj jest sztuk, na pewno bardzo dużo i chciałabym właśnie w nich zrobić porządek, trochę wyrzucić, bo są jakieś potłuczone, troszkę oddać, bo są niektóre właściwie nieużywane albo w ogóle nieużywane, a inne zostawić. Więc jeżeli macie ochotę zobaczyć, co ja zrobię właśnie tutaj z tą gromadką i które pójdą gdzie, to zapraszam do dalszej części. Na pierwszy ogień idą cztery rozświetlacze, takie w kompakcie z marki Reverse. Mam wszystkie kolory jeden, dwa, trzy, cztery i myślę, że zostawię sobie dwa. Zostawię sobie dwójkę, dlatego że ona bardzo ładnie odbija na złoty. I zostawię sobie trójkę, bo ona jest taka szampańska. Natomiast jeżeli chodzi o jedynkę, to jest w ogóle ani razu nieużywana, więc na pewno pójdzie do oddania. I mam też czwórkę, którą y, użyłam chyba y, tylko raz, której użyłam tylko raz, więc ona myślę, że też pójdzie do oddania, bo jest właściwie no, nieużywana. Więc te dwa żegnam, dwa zostawiam. Następnie mam tutaj dwa rozświetlacze z tej serii Glow and Go z Eveline. Ten jaśniejszy zero jeden i ciemniejszy zero dwa zostaje ze mną ciemniejszy. Myślę, że jedynkę chyba komuś oddam, gdzieś zostawię na jakieś wymianki blogerskie, dlatego że nie potrzebuję aż tak jasnego koloru. Mam bardzo dużo rozświetlaczy w płynie z Reversa, bo dostałam chyba go dwa razy w paczkach, dostałam duble, więc mam tego sporo, jak widzicie, no kilka na pewno. Myślę, że zostawię sobie maksymalnie dwa kolory, może ten Stardust, bo jest ładny. Uznałam, że zostawiam sobie te dwa, czyli to jest zero dwa Stardust i zero sześć Antique Gold, natomiast pięć wędruje gdzieś w oddanie, dlatego że nie będę tego używać aż tyle na pewno. Teraz przesegregujemy sobie rozświetlacze z Bell. Mam tego troszkę, bo swego czasu otrzymywałam od nich paczki. Pierwszy to jest taki wykręcany, czyli rozświetlacz w kremie, w kredce z edycji limitowanej. On mi się w ogóle nie podobał. Jak uwielbiam bronzer z tej serii i mam nawet dwa i je po prostu kocham. Tak, rozświetlacz jest do bani i na pewno się z nim żegnam. Raczej go Nie wiem, czy go oddać, czy, czy go wyrzucić. Raczej go wyrzucę, dlatego że on się średnio nadaje, daje brzydki efekt, a wolałabym jednak nie przekazywać produktu, który jest po prostu bardzo, bardzo zły jakościowo. Na pewno się pozbędę tego Face Highlighter, to też jest jakaś edycja limitowana i to jest bardzo różowy, bardzo jasny rozświetlacz, który daje według mnie zbyt chłodny efekt. Ogólnie jest delikatny i ładny, natomiast ja wolę jednak cieplejszy, więc on na pewno idzie do oddania. Następny, który myślę, że pójdzie do kosza, bo jest cały potłuczony, to też jest jakaś edycja limitowana Highlight Powder i on jest bardzo jasny, bardzo rozbielający, daje delikatny efekt, zbyt chłodny, więc myślę, że po prostu go wyrzucę. Pewnie bym go oddała, gdyby nie był potłuczony, ale takiego potłuczonego po prostu oddawać nie będę i sklejać też nie będę. Natomiast ym, Bronzer, bronzer, rozświetlacz z Bell, który lubię i który jest edycji limitowanej, to jest Multi Glow. On jest taki, zobaczcie, że on już jest o wiele cieplejszy w kolorystyce i on mi się podoba. On ma delikatny glow, można go nawet na pół policzka nałożyć, ale przez to, że już jest taki bardziej piaskowo ciepły, to sobie go zostawiam, bo akurat jego efekt mi się podoba. Na pewno zostawiam sobie dwie paletki z Reversa, ponieważ dwoma się podzieliłam z Wami w rozdaniu. Ich jeszcze nie używałam, dlatego je zostawiam, żeby po prostu mieć do jakichś testów. One się nazywają Lumi Strobing i ja mam kolor zero cztery i zero jeden, więc one, tak jak mówię, są nieużywane, więc na razie ze mną zostają. Jak ich użyję, to potem zadecyduję, czy są takie fajne, że zostają, czy może po prostu gdzieś pójdą w świat. Mam tutaj jeszcze nieużywany taki rozświetlacz w płynie ze Sleeka, taki różowy. Myślę, że sobie go zostawię, bo akurat nie mam żadnego różowego w płynie, nie zostawiam takiego różowego, więc tego ze Sleeka użyję, a on jest bardzo fajny. Tylko on jest też bardzo napigmentowany. On to jest taki typowy rose gold, nawet powiedziałabym, że dosyć mocno różowy, ale w związku z tym, że go nie używałam i wydaje się fajny, to jednak go sobie zostawię. Jeśli chodzi o płynne rozświetlacze z Eveline Glow and Go, to w sumie powiem Wam, że nie do końca wiem, co z nimi zrobić. Chyba sobie je zostawię, dlatego że one całkiem fajnie wyglądają do ciała. Na twarz niekoniecznie, ale żeby sobie rozprowadzić taką mieszankę po ciele, to wyglądają ok. I zostawiam dwa, dlatego że jeden jest zbyt żółty, drugi jest zbyt chłodno-różowy, więc po prostu zostawiam sobie dwa. Teraz rozprawię się z grupą produktową Wibo i Lovely. Jeśli chodzi o Wibo, to już mam bardzo, bardzo stary rozświetlacz Diamond Illuminator, bardzo stary, nie wiem ile on ma lat, więc on idzie po prostu do wyrzucenia. Nie będę go już używać, więc myślę, że się żegnamy. Tutaj mam Lovely Gold Highlighter, czyli ten jeden z najpopularniejszych. On jeszcze zostaje ze mną, dlatego że go dostałam we współpracy z Allegro i do tej pory używałam chyba dwa razy, więc no nie za wiele, więc na pewno ze mną zostaje, bo jest nowy. I tutaj jeszcze jest taka stara limitka, pewnie ją pamiętacie, czyli Ombre Silver and Gold Highlighter.
Żegnam się z nim, myślę, że go wyrzucam albo go przekażę komuś. Chyba go raczej przekażę, bo on jeszcze jest mało używany. Może ktoś po prostu będzie miał z niego użytek, a jeśli nie, to po prostu go wyrzucę. Teraz pora na rozświetlacze z Makeup Revolution. Miałam tego o wiele, o wiele więcej. Pewnie pamiętacie, może pamiętacie, że jeżeli chodzi o te dyski, to ja miałam chyba ich z dwanaście. Miałam ich naprawdę od groma, dlatego że dostawałam w paczkach takie całe zestawy. Został mi tylko jeden, bo chyba wszystkich się pozbyłam. Champagne Kiss, bardzo słaby rozświetlacz. On, znaczy jeżeli ktoś lubi drobinki i brokat, to ok, ale on jest taki woskowy, on jest taki rozprowadzający się ciężko, właśnie bardziej z wosko, woskowo-parafinowo, jest dosyć lepki, przyklejający się do policzka, więc on mi się w ogóle nie podoba. Myślę, że idzie do oddania, bo on nie jest aż taki stary, może ktoś będzie go chciał, jak nie, to się go wyrzuci. Ze mną zostaje na, na pewno ten Shimmer Brick Radiant, bo on jest bardzo ładny, on ma piękny złoty glow, więc myślę, że po prostu go sobie zostawiam. Zostawiam sobie też Revolution Ghost Lights, dlatego że to jest wyjątkowy odcień rozświetlacza, bo on jest różowy. Może Wam zrobię swatch, nie wiem, czy będzie coś widać, ale on jest taki dosyć mocno, nie wiem, czy będzie widać, że on odbija dosyć mocno na róż. Ja nie mam takich rozświetlaczy, więc się po prostu go nie pozbywam, ponieważ mi się przyda. Jak ja lubię taki różowy look, jak na przykład dzisiaj, co prawda ja mam bardzo rozświetlający róż, ale gdybym nie miała, to bym mogła właśnie go użyć, bo on się fajnie komponuje z takim różowym, monochromatycznym wyglądem. I ostatnia rzecz z Revolution to jest Gradient Highlighter i to jest tak naprawdę trochę róż, trochę rozświetlacz. Myślę, że to idzie w świat, bo jest ładne, mało używane, a ja z tego nie korzystam i korzystać raczej nie będę, więc po prostu myślę, że ktoś to sobie spokojnie przygarnie. Teraz mam dwa rozświetlacze z Essence, właściwie jedna paletka, drugi produkt cały, to jest Glow Like a Mermaid, czyli taki śmieszny syrenkowy rozświetlacz. Chyba go sobie zostawię, bo jeszcze właściwie go nie zdążyłam za bardzo użyć, a on jest z jakiejś edycji limitowanej, tak mi się wydaje, albo z jakiejś takiej serii, która raczej nie jest stała, a on jest, wbrew pozorom, wcale nie jest taki kolorowy, tylko on jest bardziej e, złocisty, więc myślę, że sobie go zostawię. A jeśli chodzi o tę paletkę Glow to Go, wszyscy ją chwalą i mówią, że jest fajna i nie mówię, że nie, natomiast ra- raczej ja nie będę z niej korzystać, więc myślę, że po prostu ją y, chyba albo zostawię, żeby nagrać film o Essence, albo przekażę dalej. Na razie myślę, że zostaje, w razie czego gdybym używała kosmetyków Essence, bo ona chyba cały czas jest w tej edycji y, stałej. Jeżeli nie, to się jej pozbędę, a jeżeli cały czas ona jest, to myślę, że zostawię ją do filmu. I wygląda na to, że jeśli chodzi o marki, z których mam więcej niż jeden rozświetlacz, to zostały mi tylko te dwa z Sensique i oba zostawiam. Jeden jest ten taki, który ma potrójną kolorystykę, Highlight Powder, bo on mi się jeszcze nie rozwalił, a on jest też bardzo błyszczący, bardzo ładny, mega mi się podoba jego blask. I ten drugi, czyli ten klasyczny, który jest niestety rozwalony, więc tak staram się go pokazać, żeby go za bardzo nie rozwalić. On ze mną zostaje, sprasuję go i będę go jeszcze używać. No i teraz zostały mi same pojedyncze sztuki.
Myślę, że żegnam się na pewno z Beką, która była w rozczarowaniach w filmie Ulubieńcy. Tak, byli ulubieńcy wakacji, lata i to było rozczarowanie, beznadziejny rozświetlacz, który nic nie robi i w sumie nie wiem, raczej go chyba nie będę przekazywać dalej, on jest po prostu słaby i beznadziejny, więc yy, wyrzucę go. Zostawię sobie takiego pokruszonego ziomka z Morphe, to jest kolor Spark. Yy, zostawiam go dlatego, że on mi się bardzo podoba, to jest bardzo ładny kolor, taki lekki rose gold i on pasuje do wielu makijaży, więc dlatego go zostawiam. Oczywiście go sobie sprasuję mocniej i będę używać. Myślę, że pora się chyba pożegnać z bardzo fajnym rozświetlaczem Volare Elegance Shimmer Powder. On już, wiecie co, już ma kupę czasu. Tutaj niby jego data ważności była do dwa tysiące osiemnastego roku, kwietnia, czyli no <laughs> półtora roku minęło. Ja jeszcze go oczywiście czasami eksploatowałam. To był fajny, duży dysk. Często pytaliście, co mam na policzkach, kiedy go miałam, bo on był taki bardzo subtelny, ale w związku z tym, że on jest wielki, wiem, że go nigdy nie zużyję, jest już stary i mam go kilka lat, no to po prostu się z nim żegnam i wyrzucam. Na pewno żegnam się z tym rozświetlaczem z Dermacolu, bo on mi się po prostu nie podoba. Jest nowy, właściwie dwa razy użyty, więc komuś go oddam, może ktoś będzie chciał go po prostu przygarnąć. Mam tutaj też taką paletkę z Constance Carroll i tutaj jest ym, takie trio. Trzy kolory rozświetlaczy, żółty, różowy, fioletowy, zbyt szalone kolory, takie mało użytkowe, one się wydają takie blade i wydawało, wydawać by się mogło, że można je spokojnie przemycić do makijażu. Według mnie wyglądają średnio, więc myślę, że tę kasetkę po prostu gdzieś tam dam na oddanie i jeżeli ktoś będzie chciał, to ją przygarnie. Zostawiam sobie My Secret um, Face Illuminator Princess Dream, ten podstawowy pierwszy, bo jest po prostu genialny. To jest według mnie taki rozświetlacz podstawowy, który można używać i na sobie, i na, kogo, na kimś, kogo się maluje, bo jest po prostu uniwersalny, piękny kolor, fajna tafla, więc on na pewno jeszcze ze mną zostaje. Myślę, że oddam w świat coś takiego, to jest Virtual Just Slay It i to jest niby Shine and Blush, to jest niby blush, ale to jest bardziej <laughs> bronzer. Bardzo słaba rzecz. Jeżeli ktoś będzie chciał to przygarnąć, to sobie po prostu weźmie. I ja tutaj mówiąc, że jeżeli ktoś będzie chciał przygarnąć, to sobie weźmie, to nie są oferty sprzedaża, sprzedaży ani oddania. Ja takie rzeczy oddaję najczęściej albo mamie, albo koleżankom, albo mamie mówię, weź to do pracy i rozdaj. Jeżeli ktoś będzie chciał to brać, to niech bierze. No i tak to wygląda, nie? Dobra, tutaj mam jeszcze taki rozświetlacz z Inglota Highlighter z gazety. On jest bardzo spoko, ja go lubię. Mi się podoba ta tafla, więc używam. I to jest numer sto pięćdziesiąt jeden, więc na pewno ze mną zostaje, bo w sumie kupiłam go nie aż tak dawno. Jakoś tak w okolicach zimy.
Jeffree Star. Powiem Wam, że nie wiem, co mam z tym zrobić, bo jeżeli to by było w mojej kolorystyce, to bym tego używała, bo kupiłam to za duży hajs. Co prawda ja to wylicytowałam na naszych ym, spotkaniach blogerskich, chyba za siedemdziesiąt złotych, ale to jest taki kolor, że ja nie wiem, co mam z nim zrobić. On by mi nawet teraz nie pasował, kiedy ja jestem jednak troszkę bardziej opalona niż zwykle, więc ech, nie wiem, co mam z nim zrobić. Czy go wystawić na Allegro od złotówki, czy co, bo ja na pewno nie będę z tego mm, korzystać. To jest kolor So Fucking Gold. No i właśnie taki jest i dlatego jest właśnie taki totalnie nieużytkowy. Jest złoto-oliwkowy, więc mało komu pasuje. Myślę, że raczej ciemnoskórym. Więc to ze mną zostaje, ale raczej w celu odsprzedaży, dlatego że nic z tym nie zrobię. Nie użyłam tego ani razu, a szkoda, żeby się zmarnowało, więc myślę, że od złotówki wystawię na Allegro. I jak ktoś będzie chciał, to nawet wiecie, za jakieś drobne pieniądze to to sprzedam. Golden Rose paletka rozświetlaczy na pewno ze mną zostaje, dlatego że po pierwsze jest dobra, a po drugie potrzebuję jej do filmu makijaż Golden Rose, więc na pewno ze mną to zostaje. Nie, nie wiem, co mam zrobić też z tym gagatkiem. To jest Illamasqua i to jest rozświetlacz, który miałam w Look Fantastic. Tak naprawdę nie użyłam go ani razu, zesłoczowałam go trochę, ale nawet po nim nie widać, żeby był słoczowany, bo on ma taką śmieszną poduszkę. Taki średni on jest, jest dosyć żółty i myślę, że nie będzie mi się podobał, więc też nie wiem, czy go nie wystawię na Allegro od złotówki, dlatego że to jest większy sens, wiecie, żeby ktoś kupił to nawet za małe pieniądze, a żeby było używane. O, jeszcze zapomniałam, że mam takie małe dwa wypierdki. To też jest jedna marka i to jest Ecolore, czyli um, rozświetlacze mineralne, w ogóle nieużywane, w ogóle jeszcze nie otwarte, Daylight i Nightlight, czyli one są takie, jeden jest delikatniejszy, drugi jest mocniejszy. Myślę, że je sobie zostawię, dlatego że to są minerały, jeszcze nie otwarte, one się nie psują, więc mogą ze mną zostać spokojnie. I ostatni rozświetlacz, który tutaj mam, tak na to wygląda, to jest Colourpop w kolorze Lunch Money. I bardzo mało go używałam. On ma taką dziwną konsystencję. Wiem, że ludzie mówią, że rozświetlica teraz i te od Hani rozświetlacze mają podobną formułę. No nie wiem. Jakoś tak on jest taki, jakoś nie, nie jakoś bardzo mocno chyba błyszczący tu jest. Jestem ciekawa, jak to widać w lampach. Może jest jednak bardzo błyszczący. To jest jaśniejsza wersja chyba Flexitariana, albo ciemniejsza, taka bardziej złota. Ym, jeszcze ze mną zostaje, może nagram film z Colourpop, bo mam troszkę tych kosmetyków, mam pomadę do brwi, mam cienie, mam właśnie to, mam jakiś róż. Może jeszcze mi się przyda, ale raczej mało z niego korzystam. Być może to jest dla mnie taki znak, żeby zacząć go używać.
Muszę znaleźć na niego jakiś sposób i zacząć go używać, bo szkoda, jednak szkoda, że go kupiłam jakiś czas temu i jakby się marnuje. Więc myślę, że wrzucam go do rzeczy, z których muszę zacząć korzystać, tak. No dobra, moi drodzy, pora na podsumowanie. Oczywiście, kiedy sprzątałam, wydarzył się wypadek i e, upuściłam ten rozświetlacz syrenkowy z Essence, więc trudno, żegnam się z nim. Szkoda, natomiast pewnie i tak bym z niego nie korzystała, więc nie mam jakiegoś bólu, serce mi nie krwawi, po prostu rozsypał się, trudno, więc będzie więcej do wyrzucenia. A do wyrzucenia wygląda na to, że mam sześć, tak. Wszystkiego tutaj łącznie było czterdzieści osiem, więc całkiem sporo tych wszystkich rozświetlaczy, więc sześć idzie papa do kosza. Z tymi dwoma nie wiem, co zrobię, raczej pójdą na jakieś licytacje, na coś w tym gatunku, dlatego że są za drogie, aby je tak po prostu oddać, zwłaszcza że ten, za ten zapłaciłam siedemdziesiąt złotych, to jest jednak dużo. Ten dostałam w pudełku, więc jestem bardziej skłonna go oddać za jakieś grosze, dlatego że raczej, wiecie, nie jestem fanką zarabiania na czymś, co dostajemy za darmo w jakimś pudełku czy czymkolwiek, ale myślę, że na jakąś licytację charytatywną czy coś takiego ja takie rzeczy jestem w stanie oddać. piętnaście idzie szukać nowego domu, więc wydaje mi się, że to całkiem ładny wynik, a dwadzieścia pięć, czyli no niemalże połowa, zostaje ze mną. To jest moje pierwsze sprzątanie tego typu. Są różne kolory, różne wykończenia, więc dlatego zostawiam te produkty. Są różne marki, one mi się jeszcze prawdopodobnie przydadzą gdzieś tam do innych filmów. Natomiast i tak wydaje mi się, że jak na pierwsze porządki typ, tego typu nie ma tragedii i akurat jeśli chodzi o rozświetlacze, to nie miałam wielkiego problemu, żeby się ich pozbywać. Gorzej będzie przy kolejnym, przy bronzerach, przy podkładach, przy paletach cieni. Będzie ciężko, ale mam nadzieję, że będziecie mnie w tym wspierać. Dajcie znać, ile Wy macie rozświetlaczy, czy lubicie tę grupę, czy nie. Mimo że ja nie jestem jej fanką, tak widzicie, i tak mi się tego dużo nazbierało. Tak to jest na tych YouTubach. No, więc mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Do zobaczenia kolejnym razem. Pa, pa!